Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z gry World of Warcraft. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć tego oto, moim zdaniem, jednego z najlepiej wyglądających mountów w grze. Zatem nie przedłużajmy, ja jestem Kocur i zapraszam was na odcinek. Na sam początek udajemy się do Legionowego Dalaranu, w miejsce, które właśnie widzicie na ekranie. Znajduje się tam N P C, który zapisuje nas na wszystkie legionowe L F R-y, ale nas będzie interesować tylko Lights Bridge. Nasz wierzchowiec dropi z drugiego bossa rajdu Antorus, dlatego niestety, ale musimy pokonać pierwszego bossa, aby do niego dotrzeć. Większość trashu możemy po prostu ominąć, biegnąc bokiem albo używając potki na niewidzialność, zatem ten proces zbędnej walki jesteśmy w stanie skipnąć. Pierwszego bossa jesteśmy w stanie zrobić bez problemu w D P S-ie, jednak na Felhounds of Sargeras polecałbym mieć tank speca, gdyż raczej nie wyrobimy z healem, nie zapomnijmy, że to wciąż rajd z poprzedniego dodatku. Jedyne, na co musimy uważać na tym bossie, to ta fioletowa kulka wciągająca nas do środka oraz jeśli boss nabije sobie sto procent energii, warto użyć defensywek, aby uniknąć obrażeń. Walka z nimi troszkę nam zejdzie, ale czego się nie robi dla mountów, czyż nie? Ja już swoją sztukę zdobyłem, jestem z niego mega zadowolony, mimo iż mam ponad czterysta sześćdziesiąt wierzchowców, to ten jest jednym z moich ulubionych. No i w tym materiale byłoby to na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że okazał się on dla Was pomocny oraz przydatny. I jeśli uda Wam się dropnąć albo zachęciłem Was do farmienia tego wierzchowca, obowiązkowo pochwalcie się w komentarzu pod filmem. Dzięki wielkie za uwagę oraz poświęcony czas. Do usłyszenia, na razie, cześć.